Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Oskar i jak widzicie, dzisiaj odcinek zaczynam sobie na zewnątrz, bo jest wyjątkowo ładna pogoda, jest mega ciepło. Wróciłem znowu do swojego letniego outfitu, bo naprawdę jest super na zewnątrz. Także wiadomo, mamy kwarantannę, ale na zewnątrz możemy sobie wychodzić, żeby nabrać świeżego powietrza. Patrzcie tylko na to niebo, jest cudowne. No ale cóż, nie przedłużając, e, dzisiaj e, będziemy sobie e, rywalizować na rowerach. E, tylko że to nie będzie typowo kolarski wyścig, tylko bardziej e, tor przeszkód. E, powiem wam szczerze, że kiedyś brałem udział w takich konkursach drogowych, gdzie również pokonywaliśmy tory przeszkód e, i tam właśnie mieliśmy e, to zrobić e, o, po pierwsze jak najszybciej, a po drugie nie mogliśmy robić błędów, e, bo były to rzeczy oczywiście punktowane, a więc dzisiaj zrobimy coś podobnego. Oczywiście to wersja będzie dużo łatwiejsza, ponieważ e, wiadomo, ja jestem doświadczony w tym, ale Karol niestety nie, e, więc żeby dać mu jakieś szanse, to będzie to po prostu taka bardziej łatwiejsza konkurencja. E, także i on, zarówno ja, jak i on będziemy mieć równe szanse. Także zaraz wam pokażę, o co będzie chodzić. Więc ogólnie będziemy sobie na rowerach oczywiście. Karol już jest na rowerze, pokaż.
Nie.
Pokaż. E, będziemy sobie zaczynać z tego miejsca. Naszą pierwszą jakby e, przeszkodą będą jakby te dwa, te dwa stołki. I tutaj będziemy robili taką typową ósemkę. E, czyli sobie jedziemy tutaj, zawracamy i wracamy na to miejsce. I w momencie, gdy tutaj wrócimy, bierzemy sobie tą piłeczkę, możemy sobie ją jakoś ukryć. Później jedziemy sobie dalej. Dobra, dalej będziemy mieli taki mały slalom. Eee, po prostu sobie wjeżdżamy, żeby nie robić tych błędów. Eee, za błąd będę liczył to, że dotknie się na przykład tutaj tui, a tutaj nie ma jakby granicy błędu, także tutaj jest pomylić się bardzo ciężko. Każdy błąd będzie plus pięć sekund do łącznego czasu. Patrzcie, dalej będziemy mieli tutaj takie e, małe podstaweczki. Tych podstaweczek jest w sumie cztery. E, I są to ogólnie podstawki przeznaczone specjalnie e, do piłek golfowych. E, I otóż na rowerze będziemy musieli po te piłki golfowe sobie pojechać. Otóż jedziemy po te piłki golfowe, które znajdują się tam na środku ogrodu. Bierzemy te cztery piłeczki, wracamy i je układamy. Ale uwaga, musimy je ułożyć e, w kolejności żółty, biały, żółty, biały. Inna kolejność to jest po prostu dodatkowe pięć sekund do czasu.
Przechodzimy dalej. E, bierzemy tą rakietę tenisową i odbijamy sobie po prostu od rakiety. Albo po prostu trzymamy piłkę, żeby było łatwiej. I jedziemy sobie dalej. Ok, podjeżdżamy sobie tutaj do tego krzewu i zostawiamy tą piłkę e, nożną, tak żeby nam nie spadła. I tutaj będzie teraz odcinek, na którym będzie można zyskać najwięcej, czyli po prostu wyjeżdżamy sobie na drogę, jedziemy e, do tego lustra, które wam teraz pokazuję na zbliżeniu, wracamy i robimy dalszą część zadania. Ok, dalej zabieramy sobie tą piłkę do nogi i lecimy na metę. I nasz e, e, cały tor przeszkód kończymy rzutem do kosza. Jeden trafny rzut i w tym momencie zatrzymuję czas. Przygotowałem jeszcze tutaj hulajnogę, ale ona będzie służyła do tego, że osoba nagrywająca po prostu będzie jechać za zawodnikiem, który w danym momencie e, będzie rywalizował. Tak, żeby było wszystko fajnie widać. Okej, to my powoli będziemy zaczynać. Okej, ja już jestem na rowerze i zaraz będę zaczynał. Karol mówi tak?
Trzy, cztery, start. Mamy osiemnaście sekund. trzydzieści sekund.
Można zejść z roweru.
pięćdziesiąt trzy sekund.
Mogą spaść oczywiście. Żółta, biała, żółta, biała.
Mam minutę dwadzieścia jeden.
Koniec. Te, czas, ile będzie? Eee, dwie minuty czterdzieści sekund.
Karol już jest gotowy. trzy, cztery, start.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
Plus pięć sekund za zejście z rowera.
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
No, plus pięć, plus pięć sekund jest.
Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나.
Po rower, plus po rower.
그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데
Plus pięć sekund za zejście z rowera Karol.
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
Standardowo.
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸.
Piłka, piłka!
I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
Dobra, mamy koniec czasu. Karol miał trzy minuty dwadzieścia jeden sekund, więc dużo gorzej ode mnie. Ba Wiem, że ten materiał był mega mocny. No nie, tak naprawdę nie, ale wrzucę go, bo wyświetlenia muszę się zgadzać. Także jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, mordo, mordo, kliknij ten czerwony przycisk, widzisz, jak się świeci? Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, dzięki, cześć! Okej, ja już jestem po nagraniu odcinka. Wcześniejsza scena była taką małą zapowiedzią tego, co teraz będzie się działo na moim kanale. Zmieniam troszeczkę content, będzie się wam mega podobało. Także do zobaczenia, cześć!
A nie, nie masz wyciąć.